Sport jest dla mnie też takim motywatorem, tak?
Jeżeli chodzi o sport w stwardnieniu rozsianym, to jeżeli o mnie chodzi, jeżeli nie przeginam, to jest okej. A jeżeli przegnę i zrobię gdzieś tam w górach 20 kilometrów, to ciężko mi jest na drugi dzień nogi zwlec z łóżka.
Jeżeli ja potrzebuję na przykład rozluźnienia mięśni, to wsiadam na konia i dzięki hipoterapii te mięśnie się inaczej działają. Jeszcze pływanie polecam, one rozluźniają mięśnie, odciągają, odciążają mięśnie.
Sport mache ich, also ich mache immer Sport, bin jetzt seit 2013 auch beim Rollstuhlbasketball bei den Red Rollers in Cottbus mit dabei, mache nebenbei noch ja, im Fitnessstudio für den Oberkörper auch noch Trainingsprogramme, was meine Neurologin sehr gut findet, dass ich immer wieder trainieren, trainieren.
Człowiek nie ma siły, zmusza się do ćwiczeń jakichś typu rowerek, jakiś spacer. Jednak nieodzownym takim elementem jest cotygodniowy aquaerobik. I chwila relaksu, chwila ćwiczeń przyjemnych w wodzie, w gronie znajomych, z panią instruktor, która stara się dobrać tak ćwiczenia, aby wszyscy nadążyli. Jeżeli ktoś nie nadąża, to po prostu zwraca uwagę na to, żeby robić wolniej, ale robić, ćwiczyć po prostu.
Ta moja aktywność fizyczna wiąże się z tym zwiedzaniem świata. Ale to jest właśnie to odbudowywanie mięśni, które też utraciłem gdzieś tam po drodze, leżąc w szpitalach. I idzie mi to coraz, coraz lepiej.